I to był jeden problem, natomiast drugi problem był w relacji z innymi. Mianowicie ten głos blokował mnie również przed miłością, ponieważ ja tak naprawdę nigdy do 30 roku życia nie miałem dziewczyny. I to przyznaję tutaj bez bicia i jestem wam to winien jako osoba, która tworzy portal randkowy. Miałem jakieś znajomości, tak? Ale nigdy nie miałem tak konkretnie, żeby mógłbym nazwać, że kochałem kogoś albo że miałem dziewczynę. I ten głos właśnie robił w mojej głowie coś takiego, że teraz my skupiamy się na czymś innym i ty nie możesz mieć dziewczyny w tym momencie, bo my całą uwagę, koncentrację poświęcamy na te właśnie projekty, na pracę, na rozwój, na to, co jest ciężkie, co musisz teraz zrobić i w tej chwili nie możesz mieć dziewczyny, bo nie możesz mieć miłości, nie możesz mieć żony, dlatego że przede wszystkim żona przyjdzie w momencie, kiedy ty będziesz właśnie osiągniesz te swoje cele. Kiedy ty będziesz miał idealne ciało, kiedy ty będziesz bogaty i będziesz mógł zapewnić jej godne życie i przyszłość. Teraz tak nie jest, więc nawet nie próbuj, nie szukaj, nie zadawaj się z nikim.